Cześć, nazywam się Magda i jestem fizjoterapeutką oraz nauczycielką jogi. Dziś opowiem krótko o tym, jak joga może pomóc w problemach z kręgosłupem oraz w rehabilitacji narządu ruchu. W ostatnim czasie joga zyskała bardzo na popularności. Wiele osób praktykuje. Można by zatem zaryzykować stwierdzenie, że jest to ruch przeznaczony dla każdego. Ale czy tak właśnie jest? Za chwilę się przekonacie. Warto zauważyć, że joga to nie tylko uelastycznianie i rozciąganie, choć mit ten jest dość powszechny. W praktyce joga ukierunkowana jest zarówno na uelastycznianie tkanek, jak i na wzmacnianie mięśni. Jeśli chodzi o mięśnie, to mówimy tu nie tylko o lokalnych mięśniach powierzchownych, ale także o mięśniach głębokich, stabilizujących między innymi kręgosłup. I to jest właśnie ten aspekt, który jest bardzo ważny dla pacjentów i osób z problemami z kręgosłupem, zarówno tych urazowych, jak i przeciążeniowych, a także dla osób, które po prostu dużo siedzą. Regularna praktyka jogi wpływa na uelastycznienie tkanek, poprawę mobilności, poprawę wytrzymałości, poprawę funkcjonowania układu trawienia, regulację ciśnienia krwi, a także na redukcję stresu. Z mojego punktu widzenia joga to idealne uzupełnienie także innych treningów, a także, a może przede wszystkim, poprawę czucia własnego ciała oraz poprawę jego sprawności, która przekłada się na życie codzienne. Lepsza stabilizacja i czucie głębokie to mniejsze ryzyko kontuzji i przeciążeń tkanek okołokręgosłupowych, a także stawów obwodowych i mięśni. Myślę, że warto powiedzieć, że istnieją też różne style jogi. Od bardzo statycznych form ukierunkowanych głównie na uelastycznianie i relaks, aż po dynamiczne takie jak ashtanga czy vinyasa, skierowane głównie w stronę wzmacniania. Każdy może znaleźć coś dla siebie. O pozytywnych stronach jogi można by mówić i mówić, ale powstaje pytanie, czy joga może zaszkodzić. Odpowiedź jest prosta. Oczywiście, że tak, tak jak każda aktywność. Ale czy to znaczy, że nie powinno się jej praktykować? Jasne, że nie. Warto tylko zrobić to w bezpieczny i mądry sposób. Jak zacząć? Udaj się do specjalisty. Jeśli masz jakąś historię urazową, operacyjną albo bólową, warto udać się do fizjoterapeuty, który na podstawie wywiadu medycznego oceni, czy joga to ruch dla Ciebie i pomoże wdrożyć Ci praktykę do codziennej rutyny. Dobrym pomysłem na początek może być także lekcja indywidualna ukierunkowana dokładnie na Twoje potrzeby i możliwości. Tak jak wspominaliśmy wcześniej, istotnym jest, aby dobrać odpowiedni styl jogi dla siebie, znów ukierunkowany na Twoje potrzeby i oczekiwania. To, co może pomóc w początkowej fazie, to pomoce takie jak klocki czy paski, które ułatwią Ci początki praktyki. Daj sobie szansę i spróbuj.